Witam serdecznie na moim kolejnym filmie. Dzisiaj pewnie oczekiwany przez kilku z Was, wielu z Was pewnie film, czyli składanie komputera dla mojego syna. Dzisiaj zaczynamy, także ja za chwilę zamontuję chłodzenie na płytę główną. Miało być to chłodzenie Corsair H50, natomiast niestety problem jest taki, że nie mam zestawu całego montażowego do zamontowania tego na płycie AMD, ponieważ było to przystosowane chłodzenie pod Intela. Także niestety będziemy używali tutaj chłodzenia powietrznego. Stety czy niestety, to chłodzenie jest bardzo dobre, bo będzie to Spartan Pro, także naprawdę sprawdzone chłodzenie. Z pewnością widzieliście już spakowanie tego produktu i recenzję tego produktu na moim kanale. Także z tym nie ma problemu. Także ja teraz założę to na płytę, później będziemy z synem się mniej więcej wymieniali. On troszkę też tam pomontuje w komputerze, później ja, on będzie kręcił. Także zapraszam serdecznie na film. Ok, drodzy Państwo, zabieramy się za montaż chłodzenia. Jest to, jak wspomniałem wcześniej, Spartan Pro. Także znane już Wam chłodzenie. Wyczyścimy sobie teraz alkoholem i procesor, i podstawę chłodzenia. Ja używam alkoholu izopropanolu. Także czyścimy sobie z wszelkiego syfu, zanieczyszczeń, tak żeby pozbyć się zwłaszcza tłuszczu i kurzu ewentualnego. Także tutaj sobie czyścimy tą podstawę. I teraz jesteśmy gotowi do nałożenia pasty. Ja oczywiście sobie to odstawię w razie czego, żeby nie było problemu awarii z wylaniem się alkoholu na płytę. Słuchajcie, będę używał pasty IC Diamond. Wielu z Was, nawet ostatnio na live była mowa, że tą pastę trzeba włożyć do kubka z gorącą wodą, że tak dalej, tak dalej. Gówno prawda, że tak powiem, nie trzeba nic takiego robić. Tą pastę się wyciska, ta tubka jest prawie pusta, także ja może użyję tej drugiej, żeby była pewność, że tutaj mamy pastę. To jest ta sama pasta, tylko inna objętość. Także po prostu tą pastę wyciskamy na środek procesora. Robimy ziarnko grochu, możesz Andrzej zbliżyć. Słuchajcie, nakładacie mniej więcej tyle. Naprawdę tej pasty nie trzeba rozprowadzać, nie trzeba jej wkładać żadnej gorącej wody. Tą pastę nakłada się w ten sposób i tak producent zaleca. Także uprzedzam od razu osoby, które będą się do mnie tutaj doczepiały, że nieprawidłowo nakładam pastę. To jest prawidłowe właśnie nałożenie pasty, tej właśnie pasty na procesor. Także tak mniej więcej to wygląda. Teraz przekładamy oczywiście chłodzenie i będziemy zakładali je na procesor. Bardzo prosty jest montaż tego chłodzenia na procesorach AMD, ponieważ są tylko tutaj zatrzaski. Trzeba je tutaj zahaczyć. Ok. To będzie szło ciężko, znaczy ciężko pod tym kątem, pod tym względem, że troszkę użyć trzeba siły, natomiast słuchajcie, tak trzeba zrobić. Słuchajcie, jest zabezpieczone chłodzenie, ono już się nie rusza. Nie ma problemu, zobaczcie, jest zabezpieczone. Płyta jest w ogóle niewygięta, zobaczcie tutaj. Także dzięki temu, że tutaj jest backplate zamontowany, płyta się nie wygina, a naprawdę chłodzenie ma bardzo dobry styk tutaj z procesorem. Także to jest załatwione, teraz trzeba podpiąć oczywiście Chłodzenie pod CPU fan, czyli to jest tutaj, czteropinowe, także mogło być ono kontrolowane. Ten kabelek później sobie będziemy chować, tutaj to nie ma problemu. Nawet już tak wygląda to dobrze. I będziemy zakładali teraz sobie pamięci na płytę. Także ja może zrobię teraz tak, zamienię się z synem, a on te pamięci niech na płytę sobie zamontuje, a wy to zobaczycie, jak on to robi. Robi to pierwszy raz, także wybaczcie mu, jeżeli coś zrobi źle, ale niech chłopak trochę też się nauczy. Tutaj mamy pamięci, ja mu tylko wyjmę z pudełka. I ja przejmę teraz pałeczkę i pokażę wam, jak on montuje te pamięci na płycie. Ok, mój syn Andrzej teraz zamontuje pamięci w slotach. Także zaczynamy. Ja upewnię się, żeby światło było dobre. Są to pamięci 2 razy 2 GB czy 4 GB. Dobra, Andrzej, tam się mną nie przejmuj. 2 razy 2 GB. Odbezpieczenie slotów. Siedzi. Czyli pamiątki i chłodzenie mamy zamontowane. Teraz Andrzej zamontuje płytę główną w obudowie. Dobra, teraz mój syn zamontuje backplate'a oczywiście do płyty. Trzeba to wpasować. Weź sobie to może przekręć się tak, żeby ci pasowało to, żebyś widział. Ja nigdy też tego nie lubiałem robić. Czasem to jest cholernie ciężko wchodzi. Upewnij się tylko, czy każdy róg jest wpięty, dół i góra, nie? Wszystko jest? Z wszystkich stron? Dobra, to teraz weź płytę i posadzimy płytę. Złap za radiator, dokładnie. Za to. Dobra, płyta idzie. Światło, żeby było dobre. Tak, żeby ci pasowały, wiesz, te otwory z tymi, nie? Mniej więcej, tak żeby, wiesz. Dobra, teraz możesz przykręcać. Ja tutaj muszę jeszcze lampę trzymać, bo kurczę, to oświetlenie jest masakryczne. Znaczy nie, bo oświetlenie jest dobre, tylko że problem jest taki, że po prostu ta kamera jest, musi mieć strasznie dobre światło. To jest magnetyczny, także musisz uważać, bo on czasem właśnie jak ten śrubka się wy... Tylko nie dokręcaj na maksa, tylko załap. Dobra, i teraz po skosach weź na ten. Teraz możesz dać tutaj, przykręcić po skosie. Syn to pierwszy raz w życiu robi, także słuchajcie. No proszę, tam weszła jak ten. Nie, coś tam chyba nie jest ten, wiesz. Wydaje mi się, że musisz przesunąć płytę tak, żeby tam był dobry otwór. No nie jest, widzisz? Nie jest otwór. O, dobra, dlatego nie chciałem, żebyś przykręcał od razu na maksa, bo wtedy możesz sobie manewrować płytą i przykręcić płytę. Filmik będzie dłuższy jak normalnie przy składaniu kompa, no ale słuchajcie, no to o to chyba chodzi, żeby będziesz tam coś widać. Dobra. Ale tak prosiliście, powiedzieliście, że może być filmik długi, byle było pokazane, jak też syn tutaj mi pomaga. Także jest.
I słuchajcie, ponieważ ta dźwiękówka na tej płycie jest strasznie ciulowa, a będą głośniki używane 7 plus 1, 5 plus 1, przepraszam, to włożymy sobie dźwiękówkę taką, może żadna rewelacja, ale dużo lepsza od tej, która jest na płycie. To jest zewnętrzna na PCI. Dobra, tam to jeszcze chyba tą tutaj, w tym rogu, Andrzej. Tą przykręcałeś już, dobra. Też nie za mocno, żeby tam nie urwać. Tą w rogu tutaj wiesz, przykręć. I u góry w rogu, nie? Dobra. I teraz wyjmij ten slot na ten i włożymy sobie kartę dźwiękową. Kręcę, kręcę, tam się nie bój, bo to po prostu może być ten, to jeszcze nie było nigdy odkręcane, bo to jest nieużywane. Dobra. I teraz włożymy sobie dźwiękówkę. Mamy dźwiękówkę. Dopnij całą. No i teraz przykręć ją i gitara. Siedzi. Czyli dźwiękówka będzie, no mówię, żadna rewelacja, ale dużo lepsza z pewnością od tej zintegrowanej. Do końca możesz tam się tym nie przejmuj. Dobra. I teraz co? Postawimy obudowę, podłączę panel przedni. Nie będę synowi tego kazał robić, bo to jest trochę takie na pierwszy raz skomplikowane. Podłączę USB i panel przedni i będziemy jechać dalej z koksem. Dobra, ja teraz podłączę panel przedni. Sam muszę się wyczaić tutaj, o co chodzi. Power LED i speaker. Dobra, speakera nie mamy w obudowie. Będzie zewnętrzny, czyli tak, power LED, dobrze. HDD to będzie power LED. Czyli mamy tak, mamy plus tutaj, minus tutaj, ok. Czyli powera podłączamy tutaj. O kurde, ręce mi się trzęsą staremu dziadkowi. Power LED, teraz mamy tak. HDD mamy tutaj. Reset power, dobra, to mamy tutaj reset i power. Gdzie mamy reset? Tu mamy reset. Kuźwa. Tutaj, tutaj, tutaj. Power mamy tutaj. I mamy tutaj diodę od dysku. Dobra, panel przedni ładnie podłączony. Teraz podłączymy USB-ki. O ty, to w ten sposób. Dobra. Jeden, drugi. I podłączymy sobie audio. I to będzie szło w ten sposób.
Dobra, czyli mamy panel przedni podłączony, mamy USB i audio. <clears throat> Teraz podłączę sobie wentylatorki. Jeszcze nie wiem, gdzie tego damy tutaj, ale podejrzewam, że tutaj pod regulowany. Później kable oczywiście będę robił porządek z kablami. Czyli to jest przedni wentylator, podłączam. I teraz muszę podłączyć, słuchajcie, tylny. I zrobimy go sobie w ten sposób tutaj. O. I słuchajcie, co zrobiłem? Taki myk zrobiłem. Założyłem, <clears throat> przepraszam, taką przejściówkę, ona reguluje troszkę, znaczy obniża napięcie wentylatora, on będzie chodził troszkę wolniej, tutaj szybko nie musi się obracać. Także to jest taka już gotowa przejściówka i podłączę go tutaj pod to zasilanie, znaczy pod to wejście na płycie. Oczywiście kable później też uporządkuję, czyli mamy przedni wentylator i tylny wentylator, obydwa są Bitfenixa Spectre, podłączone pod płytę główną. Przepraszam, oczywiście podłączony mamy już wentylator na chłodzeniu. I teraz będziemy montowali kartę graficzną i też dam to, żeby zrobił mój tu syn, także to mój syn, także zapraszam za chwileczkę. Ok, zaczniemy teraz wkładać kartę graficzną. Jest to karta AMD 6850 Asus Direct CU. Także już tutaj przygotowaliśmy sobie miejsce. Wyjąłem dwa śledzie, żeby nie przedłużać czasu i teraz syn zamontuje kartę w obudowie i na płycie głównej. Już ci świecę. No i dobrze. Teraz ją przykręcimy. Mam nadzieję, że światło będzie dobre. Muszę trochę tą kamerę wyczuć. No i teraz po zamontowaniu karty będziemy sobie montowali, włożymy sobie dysk twardy. Dysk to jest WD Blue 320 GB na SATA oczywiście. I zamontujemy sobie, jak mówię, ten dysk i do tego jeszcze, drodzy Państwo, włożymy sobie później zasilacz. No i dobra, to mamy, także wracamy za chwilę przy montażu dysku. Dobra, pokazywałem to już na recenzji obudowy. Musimy zamontować te szyny na dysku. Wciskamy je tak. Troszkę to jest takie... Znaczy nie, to jest prosta sprawa w sumie, ale te szyny są dość luźne. Dobra, i teraz montujemy sobie dysk i siedzi. Słuchajcie, dysk siedzi. Także to mamy zrobione i teraz posadzimy sobie zasilacz. Także znowu ja się zamienię z synem. On wsadzi zasilacz do obudowy, a ja będę kręcił. Ok, zasilacz Wam jest znany, OCZ ZT550W, w pełni modularny. Musiałem wyjąć tutaj USB-ki, kable od USB i od audio, ponieważ blokowały trochę tutaj wejście. No dobrze, chyba będzie ok. No i dobra, zasilacz siedzi, teraz przekręcimy obudowę tutaj w tą stronę. O, sorry, sorry, sorry. Weźmiemy śruby, przykręcimy zasilacz. No i dobra, przekręcamy zasilacz. Ja może tylko trochę docisnę Andrzejowi, żeby ten... I też nie do końca Andrzejek, żeby... Docisnę go, żeby tam śruby ładnie wpasowały.
Tu pasuje chyba otwór. No i gra i buczy. Tak to z tyłu wygląda. Mamy dźwiękóweczkę. Kartę graficzną oczywiście, czyli mamy już większość podzespołów złożone. Teraz popodczepiamy, ja powyjmuję kable od zasilacza, popodczepiamy wszystkie kable do zasilacza i pod płytę główną. Muszę wrócić z powrotem, podpiąć USB i audio i będziemy prawie gotowi. Ok, jako to, że to jest w pełni modularny zasilacz, podłączymy, wszystkie kable są odłączane. Teraz zaczniemy podłączać je pod zasilacz. Zobaczymy, jak to wszystko ładnie tutaj wyjdzie. Czy wyjdzie ładnie. Dobra, to jest podłączone. Od razu sobie przeciągniemy 24 piny. Dobrze widać, Andrzej? Światło w miarę ok?
Mhm. Tak.
To dobrze. Przeciągamy sobie te 24 pin. No, gadzie jeden. Chodź tutaj. A, dobra. Mamy tylko, nie mamy na razie napędu jeszcze. Nie dotarł napęd nam, także będziemy montować napęd później na SATA. Także na razie tylko podłączę, słuchajcie, dysk. Tutaj sobie damy kabel do dysku. Wiesz co, tak może jakby się, żeby to było widać, jak to podpinam. Dobra. Przeciągniemy kable przez otwory. Come on. Podłączamy sobie później. I teraz tak, <clears throat> nie wiem, czy pamiętacie <clears throat> z recenzji tej obudowy, ale tutaj niestety z tyłu nie można tego kabla 8-pinowego do płyty podprowadzić, z tyłu płyty, treja płyty głównej. Także ja muszę sobie to jakoś tutaj zrobić w ten sposób, żeby ładnie ten kabel ukryć w miarę możliwości, ale żeby można go było podłączyć pod słuchajcie, wejście 8 pin. Ja się tutaj przesunę w ten sposób. No i cholera sięgnie nam, bo tu mamy 4-pinowy w ogóle, musimy sobie rozłączyć. Wolałbym przedłużacza nie używać, ale jeżeli będę musiał, to użyję. Dobra, musimy tylko zobaczyć tak, tą końcówkę musimy podłączyć. No i tu może być problem, słuchajcie. Sięgnie? Sięgnie chyba. Dobra, teraz muszę przypasować, która to końcówka jest, ponieważ to będzie szło tak. Nie ta. To musi być ta. Dobra. No to spróbujmy. Będzie troszkę gimnastyki.
Cholerny świat. Ja wiem, że zasłaniam, nic tu pewnie nie widzicie, no ale muszę dojść do tego. Sam nie widzę, dobrze powiem Wam szczerze. Dobra, siedzi. Końcóweczka jedna. Także teraz sobie tutaj poprowadzimy ten kabel nad pamięciami. Słuchajcie, no tak to będzie wyglądało. Lepiej nie będzie. Andrzej, widać dobrze ten kabel tam?
Tak.
Masz go? U góry tutaj jak idzie. Pokaż może tutaj Państwu. Czyli tutaj ten kabel tak musi sobie pójść. Niestety nic mądrzejszego na razie nie wymyślę, chyba że jakąś przejściówkę bym zastosował. Natomiast nie mam, szczerze powiem, tej końcówki, przejściówki. Także na razie tak to musi wyglądać, ale nie jest najgorzej. Teraz tak, podłączymy sobie oczywiście kable PCI Express. Gorąca cholera od tych lamp, słuchajcie, tutaj w tym pokoju u mnie. Leci ze mnie dosłownie. Mimo że fizycznie się tutaj nie namęczę zbytnio. Dobra. Kabelki sobie przeprowadzimy. I teraz tak myślę, gdzie? Tutaj. Oczywiście porządek potem z kablami porobię, pokażę Wam już, jak jest gotowe. Nie będę porządkował kabli teraz na filmie, bo ten film zająłby naprawdę wieki. Dobra. I puścimy sobie tutaj. Taki mam sprytny plan. Żeby w miarę tutaj te kable były. Dobra. Ok. Dobrze. Podłączamy pod kartę. I drugi. Cholera. No kurde. Dobra, mamy podłączone. Oczywiście nam zostają tutaj końcówki dwie, bo to jest tylko 2 razy 6 pin. Czyli tutaj mamy zrobione, później jakąś opaseczkę sobie ładnie zrobimy. No i będzie całkiem przyzwoicie, Wam powiem szczerze. No dobra, i teraz nam zostało tak, USB 3.0 nie mamy pod tą płytę, także tutaj sobie zrobimy z tym porządek. Podpięcie teraz kabla 24 pin nam zostało. Miejmy nadzieję, że ten kabel nam tutaj przejdzie, gdzie mamy kostkę, tu u góry. Dobrze. Wszystko na razie pod kontrolą. Wszedł? Dobrze? Nie wszedł. Jeszcze. Dobra. No ale uparciuch. Słuchajcie. Cholerna. Chyba jest ok. Dobra, ten kabel tu wyciągnijmy, żeby nie paskudził nam. To będzie tylko tak go widać. Dobrze, i ten kabel też sobie uporządkujemy. I będzie wszystko w porządku. Dobra, słuchajcie, tak to wygląda. Może daj Andrzej, ja przejmę kamerę. Tak to wygląda mniej więcej, słuchajcie. Na obecną chwilę.
Czy nie jest najgorzej? Oczywiście ja zrobię to jeszcze porządek z kablami, także to nie jest moje ostatnie zdanie. I za chwilę do Was wracam. Ok, drodzy Państwo, tak wygląda już komputer w całej okazałości, poskładany do kupy. Jakoś nam to poszło. Porządek zrobiłem z kablami tak, jak tylko mi się udało, tak żeby to w miarę wyglądało sensownie. Jak najwięcej, żeby był jak najlepszy przepływ w obudowie. Z tyłu mamy wentylator Bitfenixa. Cholera, ciemno jest jak nie wiem. No niestety w nocy składaliśmy ten komputer. Także mamy Spartana Pro jako chłodzenie, płyta główna to jest 970A DS3, karta graficzna AMD 6850 Asusa, Direct CU, zasilacz OCZ ZT 550W, karta dźwiękowa jakaś, nie wiem, no name, ale lepsza na pewno od tej na płycie. Dysk twardy 320 GB WD Blue. Kabel niestety ten 8-pinowy tutaj, no nie podoba mi się to, powiem Wam szczerze. Ale no tak, tak jest, a nie inaczej, nie wyszło mi to lepiej. Teraz zobaczcie, ja przekręcę obudowę. I zobaczcie, tak zrobiłem z kablami, zarządzanie kablami z tyłu. Także wcale nie jest najgorzej, powiem Wam szczerze, jest czyściutko. I to tyle z mojej strony. Także ja bardzo dziękuję, pozdrawiam i do następnego razu.